Dzień dobry. Proszę Państwa, dzisiaj jest sobota, 13 dzień czerwca 2020 roku. Wczoraj był bardzo upalny dzień. Jesteśmy już po Bożym Ciele i chciałbym Państwu dzisiaj pokazać wyjście naszych kur z kurnika. <laughs> Myślę, że jest to ciekawy widok. Popatrzcie, trochę później niż zwykle. Przyznam się, że troszeczkę zaspałem, bo w nocy pracowałem. Zwykle robię to mniej więcej godzinkę wcześniej, co najmniej. Zobaczycie, jak nasze kurki będą wychodzić z kurnika. Zaraz kurnik otwieram. No, sprawdzamy, czy wszystko jest bezpieczne, nic się do nich nie dostało. W nocy tu w tym właśnie wybiegu biegały dwa psy, żeby tutaj się nic od strony drzwi wejściowych nie dostało. Popatrzmy, otwieramy drzwi i za chwilkę Państwo zobaczycie. O, zapraszamy kurki. Tak, kniaź wybiegł już też. O, jedna się jeszcze waha, a inne proszę, jak popędziły. Bardzo ten wybieg pasuje im. Czyżby wszystkie wybiegły? Jedna siedzi. Chyba będzie jajko. A, to niespodzianka. Już się jakaś mucha pojawiła. Trzeba będzie wybielić. Tu nie ma, ale jedna kurka siedzi. To jest nowość, tego jeszcze nie było. Czyżby było pierwsze jajko? No, zobaczymy. Proszę Państwa, o, popatrzcie. Tu mają taki niesamowicie długi wybieg. Tak, sprawdzamy, czy tutaj jakiś lis, czy inne zwierzę się nie dokopało. Popatrzcie, jakie one mają tutaj dobrze, bo mają chłód. Tak, zaraz im tak, zabezpieczę drzwi. O, biała nasza jest, bielutka jest tu. O, proszę, takie poranna rozruch, poranna gimnastyka. Bielutka już sobie tam spokojnie dziobie, inne tu sobie podbiegają. A ja teraz zrobię to, co zwykle, czyli za chwilkę im wystawię wodę i korytka na karmę. Tak, tu zabezpieczam drzwi, żeby czasami wiatr ich nie zatrzasnął, któryś tam krzywdy nie zrobił. To wszystko trzeba pomyśleć. O proszę, tu są na razie koło brzuski puste miejsca. Tu jest takie ulubione miejsce karmienia, ale ostatnio pojemnik z wodą umieściłem też w drugiej części. O, popatrzcie, jak one tu mają pięknie. Tak.
O, chodźcie. Perutka jest tu też. Kogucik chodzi. Chodzi, patrzcie. Tu zostały troszkę karmy, więc one chcą podejść, a ja teraz wykonam ten ruch, że te korytka im wyniosę. Popatrzcie, wyniesiemy, no może zaczniemy od pojemnika z wodą, żeby się już rano napiły. No tak. Chodźcie moje. Tutaj, chodźcie. O, kniaź się mnie nie boi. Zobaczcie, blisko piękny, czerwony dostał. Kniaziu, witaj kniaziu. Witajcie. O, witaj kniaziu. Nie boisz się, brawo. Tak, tak się zachowuje. Kogut prawdziwy, tak. O, zobaczcie. Jeszcze chyba jajeczka nie ma, ale coś się szykuje. Pierwszy taki odruch już jest. Tak. O, wysypało mi się, ale to nie szkodzi. To nie szkodzi, bo tu postawimy jedno korytko. Tak. A tam dalej drugie. Żeby się tu czuły w tym miejscu bezpiecznie. Popatrzcie, jedna kokoszka. Ko, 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 ko. No, przygotowała sobie gniazdko. Trzeba dzisiaj przygotować pozostałe gniazda, bo one mogą już nie znieść. Popatrzcie, teraz ten pojemnik zostawimy tu. Myślę, że tak zrobię. Tu gdzieś go zostawię. Może nawet nie. Tutaj, a tamte na koniec zaniosę. I woda jest, nie muszę wymieniać, bo wieczorem im zmieniłem. Chodźcie, idziemy, idziemy. Na koniec, proszę zobaczyć, one sobie tu wszystkie fajnie dziobią. Odżywiają się, tu im postawię pojemniczek z wodą. Kok, no dobrze. Żeby miały. Żeby nie musiały wracać tam. A teraz tak. O, tu jest korytko. Czekają na jedzenie. Proszę Państwa, jest pierwsze jajko. O, jest pierwsze jajko. O, to niespodzianka. Czerwoniutka. No pięknie. Dziękujemy Ci. Piękny pierwszy maleńkie jajeczko pierwsze jest. Tak. No. Dzisiaj koniecznie musimy jechać po zboże. Zobaczcie, własnym oczom nie wierzę, ale jest. Jest pierwsze jajeczko. Zaraz powiemy o tym gospodyni.
A my teraz wyjmiemy to korytko jeszcze. Tak, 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 tak. No pięknie moje. Kochane, brawo się spisałyście. Dam im karmę i pójdę na lekcję. Tak. No brawo. Mamy pierwsze jajko. Mamy pierwsze jajko. O, widzicie? A ja teraz pójdę do garażu, weźmiemy i damy im karmy. O, popatrzcie, tu mają fajnie takie grzędy, że sobie siedzą. Jedna siedzi tutaj, na tym się sobie siada, a tu siedzi szóstka. Teraz, a dobrze, o proszę. Zasłużyły na dobrą karmę. To co ja zrobię z kamerą teraz? Tak. Patrzcie, nic tu nie wejdzie, żaden piesek. Wszystko jest podzielane. Czaruś trochę wygląda. O, tutaj z tej strony. I Dobrze. Teraz, proszę Państwa, ja wejdę do garażu. Tak. Kamerę zostawimy, żeby nie spadła. Zostawimy na chwileczkę tutaj. Spadnie czy nie? No, nie powinna spaść. O, proszę Państwa, ja wejdę po karmę. Proszę chwileczkę zaczekać. Zaniosę. O, karma jest zabezpieczona, żeby się tutaj krzywdy nie stało, jest wszystko w porządku. Karma jest zabezpieczona. Tak. O, idę, proszę Państwa, do... O, zobaczcie. No takie dwa pojemniczki karmy zostają. To od jutra, dzisiaj włączymy ziarno. Jeszcze żadna mi kurka tutaj nie uciekła. <laughs> Tak. Mamy pierwsze jajko. Zaraz oznajmię tę dobrą wiadomość naszej gospodyni, czyli Małgosi. Tak. Dobrze, proszę Państwa, postawiliśmy. O, proszę zobaczyć. Moment bardzo, bardzo fajny, bardzo, bardzo ciekawy. Zobaczę, jak jest tu ustawienie zoomu. Troszeczkę może być inne. Ale więcej się nie da. Rozsypujemy im karmę.
O, to takie moje czynności robię to co najmniej 2 razy dziennie. Zobaczcie. One pięknie sobie teraz podchodzą. Chodźcie, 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 chodź. Kniaziu, nic się nie bój, chodź. I dla reszty kurek tutaj. Wodę już piję wodę, wodę mają. Zobaczcie. Zobaczmy. I tu. I troszkę w kubeczku zostawiam dla tej kurki, która by chciała sobie tu coś zjeść. Tu później doleję wody, jeszcze troszkę wody jest. I proszę Państwa, bierzemy jajeczko. <clears throat> Ono jest jeszcze nieduże, ale śliczne. O, proszę zobaczyć na mojej dłoni. Pierwsze jajeczko. I tutaj nasze bohaterki dzisiaj tutaj, proszę bardzo. Super sobie jedzą. No, kniaziu. Popatrzymy, jak kniaź trochę tutaj zaloty takie robi. Ale nic, nic, podchodzi tutaj, demonstruje, że jest w gotowości. Tak. Ho, ho, ho. No pięknie. Pięknie. Mhm. Tak. Coś mi się tu zamek zaciął, ale jest dobrze. Zobaczcie, jak jedzą. Biała sobie wraca. Tak. Mhm. Proszę Państwa, to był kolejny odcinek. Trzeba przeżyć kwadrans z magiem. Mirosław Antoni Glazik Mag komentuje i zachęca Państwa do hodowli kur i innego ptactwa domowego. Jeśli tylko macie takie możliwości, nie przekracza to również waszych możliwości finansowych, to proszę organizujmy kurniki i inne miejsca takiej hodowli, gdzie kury mają swobodny wybieg, gdzie mogą sobie dobierać pokarm, a na pewno będziemy cieszyć się dobrymi jajkami. Wiem, że jest to też spory, spory koszt, że w sumie taka hodowla pewnie w takiej skali jak ja mam się okaże, no finansowo nieopłacalna, sprawdzimy. Zresztą sprawdzimy to, <laughs> tak, jak to będzie, to Państwu napiszę. Proszę bardzo, o. Ja teraz tu jeszcze dokonam takiego jednego zabezpieczenia, ale jest wszystko w porządku, wszystkie są, wszystkie jedzą i idziemy z tą radosną wiadomością. Mamy pierwsze jajeczko. O, mamy pierwsze jajeczko. Tym samym dzisiejsze wyjście z kurnika zostało przeze mnie sfilmowane. No i była tutaj niespodzianka, czyli pierwsze jajko. Dziękuję, życzę miłego dnia, dobrej pogody, udanego wypoczynku lub udanej, spokojnej pracy. Do zobaczenia.
Tak. O, wyjście z kurnika czeka na powrót. O, zobaczcie, one sobie tu jedzą. O, tu jedzą jedna grupka, tu druga. Reszta sobie je tam dalej wyszukuje już. Tak. O, żeby jeszcze kogucik nam zapiał. O, czekajcie, ale to następnym razem może.